Artur, ty troszeczkę narzekałeś przed ostatnim pojedynkiem, wyborem twojego rywala, kiedy był Omar El Paton Basile. Tym razem zmierzysz się z trochę starszym, ale jednak czterokrotnym pretendentem do tytułu mistrza świata, takim prawdziwym amerykańskim, ciężkim Jameelem McCline'em. Czy to jest taki rywal, na którego już nie narzekasz?
No dokładnie.
Czy, czy wciąż za mało?
Dokładnie. Teraz jak na ten etap kariery jestem bardzo zadowolony z poczynań menadżerów i że doszło do tej walki. Zawodnik, zawodnik McCline, tak jak mówię, czterokrotny pretendent do tytułu, pokazał w kilku walkach, że jest niebezpieczny, ma ciężką prawą rękę, lewy sierpowy, nawet w tych walkach, szybki lewy prosty, ciężki do trafienia. Tak naprawdę z żadnym zawodnikiem nie padł czysto na dechy, żeby tam dostał cios, tylko to zawsze gdzieś tam było jakieś takie bardziej psychicznie zwątpił w tą walkę. Także na pewno czeka mnie ciężka walka, ale tak jak zawsze mówię, jestem przekonany, że wygram i na pewno pokażemy fajną walkę i mam nadzieję, że z-, jakoś zrekompensujemy to aresztowanie Dawida tą walką właśnie między innymi, że będzie fajny boks i wreszcie zadowolę trenera, chociaż nie da się go tak do końca nigdy zadowolić. Teraz już odpoczywamy, tarcza, takie coś, no mówię, już jest wszystko tak jak powinno być, forma jest, chęci są, tylko wchodzić do ringu i napierniczać.
Artur, wiadomo, że McCline będzie bazował na sile, wiadomo, że nie na szybkości. I pytanie jest do ciebie, jaką planujesz wnieść wagę do ringu? Czy ty starasz się nastawić w tej walce na szybkość, czy jednak zostaniesz przy swojej wadze i również będziesz bazował na sile ciosu?
Nie no, na pewno wziąłem sobie tą walkę poważnie. Jak się biorę coś poważnie, to staram się ważyć przynajmniej te sto trzy i pół kilo, także myślę wnieść sto trzy i pół kilo na wagę, także na pewno będzie taka waga. Już ważę sto cztery, także trening jeden, troszeczkę w nocy nie zjeść i będzie sto trzy i pół, także będzie szybkość, siła i to, co potrzebne.
I jeszcze, Artur, jedno pytanie. Jak się odnosisz do ostatniej wypowiedzi Tomka Adamka, który stwierdził, że, chcę dobrze zacytować, powinieneś więcej robić, mniej mówić, dużo trenować i powiedział, że to, co ty na razie mówisz, to jeszcze jest mało, mało, mało. Jak się ty do tego odnosisz? Czy jest coś pomiędzy wami, ponieważ często teraz już się słyszy wymianę zdań, ty z Tomkiem, no, Tomek coraz bardziej już mówi otwarcie, że denerwuje go powoli twoje wypowiedzi. Jak ty do tego się odnosisz?
<laughs> Co ja mogę powiedzieć? Skoro Tomek, y, dużo słucha, to znaczy, że się interesuje moją osobą. Skoro widzi jakieś powoli małe zagrożenie. Wydaje mi się, że taka walka na pewno dużo by dała w polskim boksie. Co z tego, że dopiero zaczynam, ale uważam się naprawdę, na, że mógłbym z nim stoczyć dobrą walkę. To, co Tomek mówi, to akurat bierze z, biorę z przymrużeniem oka. No co tu dużo mówić. Tomek sobie może mówić.
Cały czas twierdzę, że stoi w miejscu, jak trenował go trener Gmitruk, to przynajmniej jakoś to wyglądało. Teraz nie robi żadnych postępów, boksuje bardzo nudno. No i jako człowiek, każdy człowiek może się wypowiedzieć na jego temat, ma takie prawo, ja się wypowiadam, boksuje nudno, nie podoba mi się i wydaje mi się, że cały czas stoi w miejscu.
Szykuje się chyba następne pay-per-view. Andrzej Wasilewski.
Czekamy. Czekamy, jak w Kołobrzegu już będzie powstanie duża hala sportowa, wtedy spróbujemy tę walkę zorganizować.
Ja myślę, że w Krakowie, na stadionie Wisły.
Obiecuję, panie redaktorze.